Cześć, nazywam się Brunon Hawryluk i zapraszam Was do posłuchania Natural Born Writers, podcastu od scenarzystów dla scenarzystów. Dziś moim i Waszym gościem jest Tomek Bagiński, osoba, której w Polsce chyba nie trzeba nikomu przedstawiać, ale mimo to krótki wstęp. Twórca filmów animowanych, reżyser, producent, scenarzysta, nominowany do Oscara w kategorii najlepszy krótkometrażowy film animowany za animację Katedra, wieloletni współpracownik studia Platige Image, reżyser słynnej serii Allegro Legendy Polskie. Ostatnimi czasy głównie producent wykonawczy między innymi takich netflixowych seriali jak Wiedźmin, Kierunek Noc czy animowanego pełnego metrażu Wiedźmin: Zmora Wilka. Obecnie pracuje nad kolejnym sezonem Wiedźmina, ale również prequelowym serialem Wiedźmin: Rodowód Krwi, którego premiera jeszcze w tym roku. Tomek pracuje również jako reżyser nad filmem Rycerze Zodiaku, aktorską adaptacją słynnej mangi Saint Seiya. Cześć Tomek.
Cześć, cześć, tak, wszystko się zgadza, póki co, tak.
Bardzo super. Bardzo się cieszę, że zgodziłeś się przyjąć moje zaproszenie, mimo swojego napiętego grafiku. No i
No, no tutaj to myślę, że te podziękowania idą w obie strony, no bo nasi słuchacze nie wiedzą, ale Brunon przyleciał do mnie tutaj do, do Anglii, bo jestem w tej chwili w zdjęciach do a, Wiedźmina, no i e, nagrywamy to nie, nie w Warszawie, nie w Polsce, tylko nagrywamy to na obczyźnie, przy stoliku u, u mnie w domu, popijając, <laughs> a, tru, popijając różne trunki.
tak, tak. Różne trunki. <laughs> Dokładnie. Skoro już wspomnieliśmy o twojej pracy nad Rycerzami Zodiaku, to myślę się, że jeszcze nie możesz mówić wiele o tym, o tym projekcie, ale chciałbym mimo to cię spytać, jak to jest reżyserować tego typu produkcję, bo zdaje się, że no to będzie chyba twój pełnometrażowy debiut.
Formalnie rzecz biorąc, tak. I, i to dosyć duży od razu, no bo to jest duży rozrywkowy film robiony dla amerykańskiego studia za, za dosyć przyzwoity budżet. Rzeczywiście za wiele o tym nie mogę mówić, no bo myślę, że informacje na temat tego filmu będą powoli oficjalnie się pokazywały w ciągu najbliższych miesięcy, ale jeszcze do, do, dotychczas było tylko jedno oficjalne ogłoszenie i to było ogłoszenie związane z aktorami, których tam mieliśmy.
Mhm.
Czy to jest debiut? Formalnie tak, no ale po tych wszystkich doświadczeniach, które miałem wcześniej, czy po dwóch sezonach Wiedźmina, czy po całej serii Legend Polskich, które jak się połączy wszystkie odcinki razem, to też wychodzi prawie pełny metraż, to dla mnie była to raczej ewolucja niż rewolucja, czyli to był po prostu kolejny krok w rozwoju i też krok, który się nie wydarzył znienacka, tylko ten, ten projekt był w developmencie od wielu, wielu lat, więc to, to po prostu szukało swojego momentu, szukało momentu okienka na, na zdjęcia, na zgranie aktorów, zgranie budżetu, zgranie scenariusza, O scenariuszach pewnie będziemy dużo mówić, bo to jest taki, wydaje mi się, dość branżowy podcast i ciężko się mówi o takich rzeczach w, w kategoriach jakiegoś przełomu, bo w ogóle ta praca w tak zwanym przemyśle filmowym, no tam raczej nie ma rewolucji, to jest po prostu ciągły taki maraton, takie po prostu powolne pochłanianie kilometrów.
Mhm. Mhm. O tak. <laughs> Mhm. Mhm. No tak. Od projektu do projektu.
Od projektu do projektu pochłanianie kilometrów.
Oby od, lepsze, lepsze, od dobrego do, do jeszcze lepszego. Ale wiesz co, Tomek, a powiedz właśnie, no bo wiesz, to jest coś, co nie jest oczywiste jakby dla wielu twórców w Polsce. W sensie praca, no nie wiem, z takimi aktorami jak na przykład Sean Bean. No wiesz, to jest międzynarodowa duża produkcja. Jakie widzisz różnice na przykład w pracy na planie tego projektu, no na przykład w porównaniu do Legend Polskich czy, czy innych?
Jeżeli chodzi o pracę z aktorami, czy ja wiem, czy są jakieś wielkie różnice, znaczy są, są du- duże różnice w takich za, za, założeniach, nie wiem, w strukturze produkcyjnej, w, ta, w, w takim, w, w skali, no bo to oczywiście powoduje różnice.
Mm.
Budżet ma znaczenie, ilość ludzi, która pracuje przy projekcie ma znaczenie, ilość, ilość dni zdjęciowych ma, ma znaczenie.
Tak.
I takie pewne jednak ustandaryzowanie procesu i, i to, że, że pracuje się w ramach tego, co nazywamy przemysłem filmowym, czyli to nie jest ta manufakturka, takie klejenie filmu troszeczkę na zasadach tworzenia dzieła sztuki, tylko to jest po prostu pewien produkt, który ma trafić na ekrany i który ma znamiona dzieła sztuki, oczywiście, i bez tego ten projekt nie ma szansy na sukces, ale to, to jest dużo bardziej ustandaryzowane niż się być może wydaje, kiedy się, nie wiem, startuje karierę tylko w Polsce przy małych filmach niskobudżetowych.
Mm. Mm.
I, i nauka te, tych standardów, nauka tego, jak się pracuje przy tego typu produkcjach, jak się wchodzi w ten świat, jak rozmawiać czy z producentami, czy z ludźmi, którzy e, zarządzają pieniędzmi, czy z członkami ekipy i tak dalej, no to w dużej mierze też jest nauka techniczna, to jest nauka, nie wiem, języka, <laughs> którym się trzeba posługiwać, pewnych rozwiązań e, technicznych, które trzeba zastosować na planie.
Mhm. Czyli można się nauczyć reżyserowania.
Absolutnie tak, tylko, tylko że...
Inaczej niż twierdzą niektóre szkoły w Polsce.
E, W, w ramach przemysłu filmowego na pewno da się nauczyć reżyserować. I to bezwzględnie, przy, przy czym ja pewnie mam tutaj trochę kontrowersyjne dla być może ludzi, którzy nie, nie, nie siedzą w tym takim zachodnim przemyśle filmowym, my, myślenie na ten temat i myślę, że to, co my rozumiemy w Polsce jako, jako rolę reżysera, to nie do końca jest rola re, re, reżysera.
Mhm. Mhm.
Czyli
Mhm. No u nas, wiesz, jest takie podejście takiego klasycznego kina reżyserskiego, autorskiego, które tam gdzieś tam pokutuje od wielu lat.
no. Tak, gdzie, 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 gdzie reżyser jest po, po części reżyserem, producentem i scenarzystą.
Mhm. Często, często nawet się odbiera, że jest takim głównym autorem, nie?
A ja bym...
Też projektu.
Ta, tak, autorem i, i, i to jest kino autorskie i oczywiście ono ma swoje miejsce i tutaj nie, nie chcę ujmować wielkim filmom kina autorskiego, to są czasem filmy udane i, i ja czasem też mam frajdę z oglądania tego typu filmów, ale mnie, nie, mnie to nigdy nie, nie interesowało z wielu różnych powodów.
Tak. Mhm. Mhm. Tak, tak.
<laughs> Może też głównie dlatego, że ja nie miałem, nie wiem, wyniesionej z dzieciństwa jakiejś ciężkiej traumy rodzinnej, którą musiałbym sobie wyleczyć za pomocą robienia filmów i mnie interesowało robienie rozrywki, ro- robienie rzeczy, które można odpalić sobie w sobotę wieczorem, kiedy człowiek jest, nie wiem, zmęczony po pracy i chce przez chwilę zanurzyć się w świecie marzeń.
Mhm. Mhm.
I to kino mnie najbardziej interesowało, to kino, które ma sprawić frajdę widzowi. I to jest trochę inne kino, no to po prostu jest troszeczkę inne podejście, troszeczkę inny rodzaj.
Mhm. Czyli taki model, można powiedzieć, zachodni, to by bardziej odpowiada, nie?
Tak, i, i dużo o tym, jak byłem młodszy, bardzo dużo o tym czytałem, bardzo dużo o tym się, du, dużo się tym interesowałem i, i wydawało mi się to dosyć fascynujące i jakby akcepto, akceptuję to, że w modelu zachodnim odpowiedzialność autorska jest rozproszona, nie jest tak sfokusowana na jednej osobie.
Mhm.
Że to jest, nie wiem, jeden autor, jedna wizja, jeden, jedna rzecz, tylko to jest bardziej współpraca grupy utalentowanych ludzi nad tym, żeby ten projekt, ten produkt, ten film, serial, żeby był jak najciekawszy dla, dla widzów i były w stanie być atrakcyjne jak dla największej widowni.
Mhm.
Więc gdzieś tam te światy, one w moim mniemaniu, one nie są na kursie kolizyjnym, to znaczy one mogą sobie istnieć obok siebie i, i można...
Mhm.
Ja bardzo lubię niektóre filmy artystyczne, ale nie, nie, tak, nie, nie, nie.
Te dwie drogi, nie? Dwie drogi, tylko u nas po prostu częściej w Polsce jeszcze się wybiera tę drogę autorską niż producencką, ale to się rozwija, to się zmienia, nie?
Ta, tak, i też jest taka trochę tradycja, że ten reżyser, znowu wrócę do tego, że, że, że jest takie przekonanie, że, że ten reżyser jest takim rzeczywiście totalnym autorem i, i, i ma absolutną władzę nad wszystkim.
Mhm.
W kinie autorskim to rzeczywiście tak jest. A ja wtedy mówię, dobra, być może tak jest, ale to już nie jest reżyseria, to jest na przykład już pisanie scenariusza. To jest już, nie wiem, produkcja być może to, czym się zajmujesz.
Mhm. Tak.
No bo ja się już nauczyłem rozdzielać te światy, czyli ta osoba, która, nie wiem, pisze, wpada na pomysł, rozwija projekt na poziomie historii, scenariusza i tak dalej.
Mhm.
To jest scenarzysta, to jest scenariusz, to jest historia, którą należy opowiedzieć.
Mhm.
Rolą reżysera jest egzekucja tego scenariusza.
Mhm.
I ta rola jest w dużej mierze techniczna, bardzo du- w, du- w dużym stopniu techniczna. Oczywiście można tam mieć swój pomysł na, na, na to, jak to nakręcić, jakie, jakie rzeczy są tam ważne, ale to, co mi się wydawało najbardziej fascynujące i to, co w ogóle jest niesłychanie fajne, jak się pojawia taka synergia, to jest ta synergia z innymi mózgami, z tymi innymi osobami w procesie produkcyjnym, kiedy ja być może nie muszę rozwiązać każdego problemu, który tam jest.
Mhm.
Być może mogę to właśnie przedyskutować to ze scenarzystą, być może to, tu się tę piłeczkę odbić.
Mhm.
Jeżeli jestem reżyserem w projekcie, to nie do końca moją rolą jest absolutne pilnowanie wszystkich kwestii związanych z konstrukcją bohatera i, i tą ścieżką bohatera. Ja być może czasem mógłbym nawet o tym zapomnieć, bo moim zadaniem jest to sprawienie, żeby to było jak najbardziej atrakcyjne na ekranie, żeby to się opowiadało i żeby też było od strony technicznej to tak zwane pokrycie sceny, czyli żeby potem na montażu nie, nie zostać nagle z ręką w nocniku i nagle się nie okazało, że jakaś niesłychanie ważna z punktu widzenia scenariusza kwestia została wypowiedziana w dalekim planie, nie widzimy bohatera, nie widzimy emocji, nie widzimy, co się tam dzieje.
Mhm. Tak.
Ja tą współpracę ze scenarzystą lubię, czyli tą sytuację, kiedy scenarzysta cały czas pilnuje, że słuchaj, być może ta kwestia, ten moment, ten fragment scenariusza to jest najważniejsze w tej scenie, nie? I, bo ja czasem mogę się z tym nie zgadzać, ale dobry scenarzysta może mi powiedzieć, że Tak, w ramach tej sceny.
Mhm. Ale mhm. Bo scenarzysta sobie przemyślał to już wiele razy, różne opcje jakby rozwiązań tej sytuacji i jakby może, może można podbijać piłeczkę fajnie.
Wiele, dokładnie tak. Dla mnie ogromną lekcją, to, to było dla mnie, no, otworzyło mi oczy na, na, na bardzo dużo nowych możliwości. Było jakby wejście w ten świat na, na poziomie pierwszego sezonu Wiedźmina.
Mhm.
I bo, bo znowu wychodziłem z tej polskiej szkoły takiego myślenia o reżyserii, nie? I takiego myślenia, kim jest reżyser i, i co, co robi.
Tak.
I nagle mamy taką sytuację, że, że pierwszą rzeczą, którą się robi na, na dużym serialu, to jest to takie duże spotkanie scenarzystów, reżyserów, showrunnera razem ze, z, z reżyserem, gdzie reżyser głównie słucha. Czyli nie mamy takiej sytuacji, jak byłem t- sam tego świadkiem, sam to robiłem, nie? Że dostaję scenariusz i no dobra, to zrobimy to tak, zrobimy to tak, zrobimy to w ten sposób. A w ogóle ten dialog to mi trochę nie siedzi, nie wiesz.
U, u nas to często, myślę, scenarzyści siedzą i słuchają, a reżyser mówi, nie?
No, ale że wiesz, że ten dialog mi trochę nie siedzi, że coś tam, że, że, że tak dalej. I, i to oczywiście też, też jest, no bo to jest jakby ten kolejny etap, kiedy reżyser to przejmuje i próbuje nadać temu jakąś swoją formę.
Mhm.
Ale pierwsze spotkanie to jest zawsze słuchanie, jaka jest intencja tej sceny.
Tak.
Co tak, na, bo być może ta scena rezonuje pięć odcinków później, które będą, i ten odcinek piąty czy szósty będzie już reżyserowany przez zupełnie kogoś innego.
Mhm.
Więc ten reżyser, który by wszedł z takim, z takim ego i z takim, z takim, z takim podejściem, że ja chcę, żeby ten mój odcinek był taki super, a ta scena to w ogóle nie ma sensu, to wy, wywalmy tą scenę, bo ona nie ma sensu.
Mhm.
I nagle scenarzysta mówi, nie, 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 zaraz, zaraz, no ale ta scena jest ważna dla tego piątego odcinka, dla tego szóstego odcinka, dla tego tam gdzieś tam w przyszłości, a może w, dwa sezony później.
Tak. Mhm. Tak.
Że my musimy to zdanie, to słowo, tą, tą kwestię wypowiedzieć w tym momencie, bo właśnie to, co powiedziałeś, że ci ludzie siedzieli tygodniami, miesiącami, myśląc o tych kwestiach.
Mhm.
Ta scena, która z mojego punktu widzenia może się wydawać bez sensu, ona z jakiegoś powodu tam jest.
Mhm. Mhm. Ale wiesz, właśnie, właśnie a, a propos tego, tego, o czym wspomniałem, nie?
Ona się tam znalazła.
Że to często też jest coś takiego, że przychodzi reżyser, czy przychodzi, nie wiem, producent, ktoś, ma super pomysł, nie? Mówi, kurczę, słuchajcie, a może zróbmy to w ten sposób, może niech bohater zrobi tak i tak dalej i, i ten. I scenarzyści wtedy często siedzą, tak patrzą po sobie i mówią, no dobra, tylko my to dwa miesiące temu przygadywaliśmy między sobą i jakby można by tak zrobić, tylko że no wtedy jakby fabuła pójdzie w inną stronę, nie?
Mhm. Mhm.
Albo na przykład zastosowanie takiego rozwiązania no nie będzie tak atrakcyjne i jakby odrzuciło się już ileś razy tego typu rzeczy.
Mhm.
I to jest właśnie coś takiego, że tak jak mówisz, że scenarzyści to są ci tacy, powiedzmy, ja może to tak określę, trochę tacy strażnicy um, jakby tego, tej fabuły, tak?
Mhm.
Jakby tej dramaturgii, że jakby oni, oni pilnują, żeby właśnie to konkretne zdanie padło, albo ta intencja, żeby była zachowana w danej scenie, coś bez czego na przykład coś będzie niejasne parę odcinków później.
Mhm. Tak, tak, do, do, dokładnie. Plus jeszcze wchodzi takie jakby wsobne myślenie, że się ten scenariusz przeczytało ileś tam razy, ileś tam razy i my już go znamy to bardzo dobrze i zaczynamy sobie myśleć, no dobra, Może nie musimy tego wyjaśniać w tym momencie, bo, bo my już to wiemy, nie?
Mhm. Tak.
Tylko że ten biedny widz, który to później ogląda, on to będzie widział pierwszy raz.
Mhm. Tak.
I być może on potrzebuje tego wyjaśnienia, bo, bo, bo on nie ma tej wiedzy spoza tej historii, spoza procesu, spoza procesu produkcyjnego.
Tak, tak. Tak.
I dobry scenarzysta, dobry showrunner, jak, jak, tak zadaniem, poza oczywiście wymyśleniem, napisaniem e, historii, to też jest jakby zwracanie uwagi, co jest istotne w danych scenach.
Mhm. Mhm.
I to jest ten pierwszy, to są tak zwane tone meetings, gdzie się przechodzi po prostu cały proces, cały odcinek i reżyser głównie zadaje pytania. Jaka jest intencja tej sceny? Co chcemy osiągnąć w tym momencie?
Mhm.
Co chcemy osiągnąć tutaj? Dlaczego to jest tak, a nie inaczej? I tak scena po scenie, dialog po dialogu, to są długie spotkania, to się po prostu przechodzi bardzo powoli, bardzo długo, czasem kilkakrotnie to spotkanie się przeprowadza.
Scena po scenie. Wow. Wow.
I dopiero wtedy wchodzi się ze swoimi pomysłami, kiedy już się ma bardzo jasną wizję, o czym my w ogóle opowiadamy.
Mhm. Mhm.
Rzeczywiście jest tak, że w Polsce bardzo często też reżyser jest też scenarzystą i on to napisał, więc ma to w głowie, więc ma, wie mniej więcej, co, co tam jest.
Albo w, albo w przypadku na przykład seriali, no dość, dość często jest tak, że reżyser jest jedynym reżyserem serialu, nie? To tak, tak dalej, dalej tak, tak się zdarza.
Tak, to, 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 daje, ma, to, to daje bardzo dużą też jakby władzę nad projektem.
Mhm. Mhm.
Ale mi się, mi się zawsze ta, ta synergia podobała, to znaczy mi się zawsze podobało to, że jeżeli mamy dwa mózgi czy trzy mózgi, to czemu nie wykorzystać tych trzech mózgów?
Tak.
Dlaczego mamy wykorzystywać tylko jeden? To jest tak, że
Ale słuchaj, też przy tej synergii, przy tej rozmowie, wiesz, dopuszczenie do rozmowy um, autora zdjęć. Właśnie pytanie, na ile właśnie się to robi w prepro- preprodukcji, tak?
to się, to się robi, tylko później. Nie, to, to jest potem, nie?
Czy...
To znaczy to się potem już zostawia, to jest już pole jakby reżyserskie, czyli rzeczywiście reżyser z autorem zdjęć zaczynają już to rozkminiać na takim poziomie detalicznym, taktycznym.
Aha. Mhm. Aha. Tak. Bo wiesz, bo jest też coś takiego, że no scenarzyści są jednak literatami. Wiadomo, że uczymy się jakby pisać w taki sposób, żeby to...
Mhm.
Wiemy, że to są ruchome obrazki, także nie piszemy literatury, literaturę zostawiamy w dialogach, jeżeli już, ale kto jak nie autor zdjęć, kto jak nie operator, szwenkier i tak dalej, spojrzy na jakąś scenę i na przykład powie, kurczę, ale to się da zrobić w dwóch, trzech shotach albo w jednym szocie, bez w ogóle wypowiadania na przykład, nie wiem, tych, tych całych kwestii, tylko właśnie, żeby to zagrać.
Mhm. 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 No tak, ale to jest kolejny etap, nie?
Mhm.
To, to znaczy najpierw dowiedzmy się, o czym ten scenariusz jest, tak bardzo precyzyjnie.
Mhm. Mhm.
I to rzeczywiście są długie spotkania, bardzo takie szczegółowe.
Mhm.
A potem wchodzi się ze swoimi pomysłami, wchodzi się właśnie z takimi e, rzeczami, że no dobra, może możemy tą, e, tą kwestię dialogową zastąpić ciszą, spojrzeniem, czymś tam.
Mhm. Mhm.
Przy czym takie rzeczy też się bardzo łatwo modyfikuje na montażu, więc pytanie, czy nie lepiej jest czasem nagrać tej kwestii dialogowej, a, a w razie czego się ją po prostu wywali w montażu.
No tak.
I, i, i to znowu nie jest to trochę takie podejście arthouse'owe, no bo takie tradycyjne podejście arthouse'owe jest takie, że wchodzi reżyser, autor, który ma w głowie cały film, i po prostu ten film realizuje.
Mhm. Mhm.
I są tacy autorzy, którzy rzeczywiście są w stanie to zrobić z sukcesem. Moim zdaniem to się rzadko udaje młodym reżyserom i to się rzadko udaje na początku.
Mhm.
Że, że czasem dobrze jest tego trochę warsztatu takiego zwykłego, telewizyjnego,
Reklamowego.
Reklamowy nie, reklamowy jest innym warsztatem, to o tym możemy też pogadać, bo mam też dużo doświadczeń reklamowych i to jest zupełnie inny świat.
Aha. Aha. Aha.
Ale może warto, nie wiem, jest na przykład taka, taka serialowa zasada, której nie wszyscy, niektórzy reżyserzy bardzo jej nie lubią, ale no dobrze jest mieć, nie wiem, te kwestie, które są istotne, wypowiedziane na ekranie.
Mhm.
Także widać bohatera, widać jego twarz na przykład, nie?
Tak. No montażyści później dziękują.
E, ta, tak. Czy, czy my to wykorzystamy?
Mhm.
Być może nie, być może rzeczywiście to, to, ten moment, tą scenę można opowiedzieć w jednym ujęciu. Nie wiem, bohaterowie odwróceni do nas plecami, patrzą w, w dal za okno i ze sobą rozmawiają i być może my nie musimy wcale widzieć tego na ekranie i mieć zbliżeń twarzy, kiedy oni wypowiadają te kwestie. Tyle, że wydaje mi się szcz- szczególnie na początku, szczególnie kiedy się jeszcze jest reżyserem na początku kariery, nie zrobienie czegoś takiego to moim zdaniem jest błędem w sztuce, bo ty nie, nie musisz tego wykorzystać później. Być może rzeczywiście ta scena najlepiej zadziała w tym jednym ujęciu zza pleców.
Mhm.
Ale być może nie. Być może jeżeli potem tego nie nakręcisz, jeżeli tego pokrycia nie będziesz miał, no to znajdziesz się w potężnym kłopocie, kiedy nagle się okaże, że tak, ta scena działa, ale ona działa w innym momencie filmu i ona ma już zupełnie inny charakter i trzeba, i to pokrycie, te, ja to nazywam uh, meat and potatoes, czyli takie, <laughs> takie wiesz, takie mięso i ziemniaki, czyli takie, takie zwykłe, nudne po prostu nakręcenie sceny, ono ci może potem uratować życie w, w montażu.
Mhm. Tak. Ale wiesz co, jak, znaczy, no to wiesz, też, też jest coś takiego, że no chyba z perspektywy, nie wiem, właśnie początkującego na przykład reżysera, takiego bardziej, który, który właśnie chce trochę robić te kino autorskie, no jest coś takiego, że no kasy nie ma przeważnie, nie?
Mhm.
Więc fajnie jest właśnie, jak on sobie przemyśli to, powiedzmy, z autorem zdjęć, że nie wiem, zrobił sobie właśnie storyboard i tak dalej i na przykład tą jedną scenę właśnie sobie zrobił w tym jednym ujęciu, no bo to właśnie wyjdzie taniej wtedy.
Wiesz co, czasem tak, czasem nie.
Aha.
No bo to też jest tak, że ale jeżeli stracisz czas na to wspaniałe ujęcie z, z kranu, nie? Znaczy z, z dźwigu. I ono będzie super, ta choreografia kamery tam po prostu będzie jak u Spielberga, że to wszystko tak pięknie się opowiada w danym momencie i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
I stracisz na to ujęcie trzy godziny, <laughs> bo ono jest takie super. I, i przez to nie zrobisz tego podstawowego pokrycia te, tej sceny.
Tak.
I potem się nagle okaże, że, że kurczę ci w rytmie filmu to jest za długo, no, że chciałbyś to skrócić, a nie masz jak tego skrócić.
Aha. No tak, to tak, to tak.
Nie masz jak tego z, z, zmontować, bo nic innego nie nakręciłeś.
To jest, to jest często problem, często problem reżyserów i w ogóle twórców filmowych, którzy tak bardzo chętnie porywają się na tak zwane mastershoty, nie?
Tak, a w te trzy godziny nakręcisz, na, jak kręcisz na dwie kamery, to nakręcisz na luzie, wiesz, sześć setupów, nie?
Mhm.
I one będą może trochę bardziej nudne i może nie takie fancy, ale i ja nie mówię, żeby tego nie robić, tylko też warto myśleć w strukturze filmu, gdzie tego potrzebujesz rzeczywiście, gdzie chcesz, żeby to ujęcie było super właśnie mastershotowe, wypasione, ciekawe, a gdzie masz, nie wiem, ekspozycję i po prostu musisz sprzedać na widzowi pewną wiedzę, której widz potrzebuje.
Mhm.
I znowu wracamy znowu do scenariusza, czyli, czyli znowu wracamy do tego, gdzie jest, jest ta dyskusja długa, gdzie możemy być trochę bardziej elastyczni, gdzie się możemy pobawić tym kinem i gdzie możemy rzeczywiście zastosować jakieś ciekawe rozwiązania, a gdzie trzeba polecieć z samą fabułą, dopowiedzieć pewne rzeczy i z- zrobić to trochę nudno i, i te dni zdjęciowe bywają nudne.
Mhm.
Pamiętam to szczególnie takie dni, kiedy nie wiem, ma się siedmiu, ośmiu bohaterów w scenie i trzeba pokryć wszystkie eyeliny, czyli tam kto do kogo mówi, nie?
Mhm. A, <laughs> siatka spojrzeń.
Siatka spojrzeń.
A to się ciekawie zawsze w scenariuszach pisze, w sensie tak na marginesie tego, że często właśnie reżyserzy czy producenci mówią, ale po co w ogóle dajecie te spojrzenia w scenariuszu i tak dalej, no ale kurde, czasami są ważne, nie?
Tak, no.
A później to, a później to weź nagraj, nie?
No, no ale, ale wiesz, potem robisz tą siatkę spojrzeń i to jest mozolne narąba, narąbywanie, setup za setupem, po prostu trzepiesz to ujęcie już pod koniec, nie wiem, drugiego dnia zdjęciowego, kiedy robisz taką, nie wiem, dużą scenę z, z tyloma bohaterami, czy tam pod koniec pierwszego dnia, to już nikt, już wszyscy są zmęczeni tym, ale potem to działa, potem jesteś w stanie to zmontować tak, że zawsze coś masz.
<laughs> No. Tak. Mhm.
I, i, i możesz też to zmontować na dziesięć różnych sposobów.
Tak.
Możesz zmienić ten punkt widzenia w bardzo taki skuteczny sposób i ja akurat lubię odkrywać scenę na montażu. Różni są reżyserzy i, i znowu nie chcę tutaj... To, to jest w ogóle mega ważne, że każdy ma swój styl, każdy ma swoje jakieś tam podejście. Ja lubię odkrywać sceny na montażu. Ja lubię, kiedy mam wystarczająco dużo pokrycia, żeby się tą sceną pobawić później w, w montażowni i sprawdzić, czy to zadziała z tej strony, a może, a może fajnie było zmienić punkt widzenia tej sceny i opowiedzieć ją z trochę innej strony.
Mhm. Mhm.
I ma się oczywiście jak, jakieś tam wyobrażenie idealne w głowie, jak taka scena powinna wyglądać, ale potem to naprawdę na montażu jest weryfikowane, bo to nagle się okazuje, że ten, ta wymarzona scena albo nie wiem, jest za długa, albo myśmy się tam wkręcili co to w tych bohaterów na planie, to było takie fajne, emocjonalne i tak dalej, a potem nagle w montażu widzimy, że tam, nie wiem, scena wcześniej to już wypaliła te emocje i my musimy tylko przelecieć przez tą kolejną i wtedy dobrze jest mieć te, te możliwości. Więc dużą częścią roboty reżyserskiej to jest taki no, trochę techniczny warsztat, żeby pamiętać, że no, dla pewności pokryjmy to, co zresztą w dużej mierze jest też moją pracą jako producenta wykonawczego na serialu, no bo moją, moim zadaniem też jest przypominanie reżyserom, że dobra, super, świetnie ta scena wyszła, ale ta ważna kwestia, którą tutaj wypowiadamy w tym momencie, to ja bym jednak poprosił o zbliżenie, żebyśmy to mieli, to zbliżenie.
Mhm. Mhm. Słuchaj, ale właśnie jak już mówimy o, o twojej pracy właśnie jako producent wykonawczy, o tym jak działasz też, o twoim spojrzeniu właśnie na pracę reżysera, to muszę o to spytać, czy obecnie czujesz się bardziej właśnie reżyserem, producentem wykonawczym, czy nie wiem, animatorem, tak jak dawniej?
Nie, animatorem już nie, bo ja, żeby, żeby zająć się reżyserią, trzeba zapomnieć o warsztacie.
A
Takim ty, tych, tych niższych poziomów jakby.
tak, i jakby aha, i jakby w którą stronę byś wolał pójść? Jakby w którą, co cię bardziej ciągnie teraz?
Znaczy, Reżyseria sprawia mi ogromną frajdę i to jest nie, nie, nieprawdopodobna adrenalina i, i takie skupienie na jednej rzeczy, które jest rzadkie przy innych zawodach i tego mi czasem bardzo brakuje, więc raz na jakiś czas myślę, że, że, że będę próbował coś reżyserować i robić coś w tej kwestii.
Mhm.
Ba- bardzo, bardzo lubię tą, tą rolę producent, producenta kreatywnego, no bo w tym systemie przemysłowym, takim trochę amerykańskim, to producenci kreatywni, to ci, ci jakby, to producenci nadają bieg projektowi, czyli to producentów się zaczyna, to oni wpadają na pomysł, to oni szukają talentów, ludzi, którzy są w stanie to później zrealizować.
Mhm.
I, i też można więcej wtedy zrobić, nie? Znaczy można tych historii dużo więcej opowiedzieć, więc to ma swój urok.
Mhm.
I gdzieś tam to, co mi się marzy, to jest trochę połączenie tych kilku ról. Trochę showrunnerzy są tacy, ale ja myślę, że to można pociągnąć jeszcze dalej.
Mhm.
I trochę wydaje mi się, że, że zeitgeist, czyli ten duch czasów, który mamy, trochę być może zmierza w stronę trochę takiego autorskiego rozproszenia tych rzeczy. Dobrym przykładem jest film, który zdobył kina w tym roku z dużym hukiem, czyli Wszystko Wszędzie Naraz, który jest formalnie reżyserowany przez dwóch reżyserów, ale oprócz tego było tam jeszcze chyba pięciu innych reżyserów teledysków, którzy byli w tym zespole trochę V F X-ów, trochę, trochę, trochę reżyserskim, trochę teledyskowym, no bo, no bo wtedy masz jakby workforce do, nie wiem, masz drugi unit, trzeci unit, trzeba coś nakręcić w innym kraju, trzeba coś tam.
Mhm. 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 Czyli powiedzmy sceny, sceny walki, sceny akcji ci robią, sceny dialogowe, coś tam ci.
Że, że, że ktoś tam. I, i mi się ten, ten model, znaczy wydaje mi się, że jest w tym jakiś gigantyczny potencjał. To znaczy tak, taki model pracy, w której oczywiście jest się jakimś takim głównym decyzyjną osobą, która jednak filtruje te, te ego, te, te osobowości, które w to wchodzą, ale jeżeli się mądrze zbuduje taki zespół, to faktycznie można wycisnąć z każdego najlepsze.
Mhm. Mhm.
I nie wiem, czy taka rola w ogóle istnieje, bo to jest coś pośredniego między showrunnerem, reżyserem, producentem, gdzie sam też bym pewnie chętnie wtedy jakieś najważniejsze czy tam pojedyncze sceny reżyserował dla, dla, dla takie, które dla mnie są istotne, ale takie rozproszenie autorskie, gdzie można właśnie wysłać kogoś na Wyspy Kanaryjskie, żeby coś tam zrobił i niekoniecznie wysyłać tam całą ekipę, wszystkich kurczę technicznych, wszystkie namioty, cały, cały pion produkcyjny i tak dalej, tylko zostawić to komuś, kto jest zaufany i zna się na takiej robocie i może, nie wiem, ogarnąć przeloty dronowe.
Mhm. Mhm. Mhm.
To mnie niesłychanie ciekawi, fascynuje. Trochę tak są zrobione te największe produkcje, kiedy się tych unitów ma, nie wiem, pięć, nie? Czy, czy coś takiego i tam każdy z nich ma reżysera, operatora um, i, i tak dalej.
Mhm. Ale myślę, że nawet w Polsce to się zdarza, w sensie nawet całkiem często, nie? Że są te second unity. Nawet wiem, że Patryk Vega, on oczywiście ma zabójcze tempo przy swoich produkcjach, ale, ale on też ma właśnie dobrego drugiego reżysera, który tam robi dużo scen, nie?
On ma, on, on ma zabójcze tempo i, i tak.
A, znaczy, znaczy reżysera drugiego unitu, jak, jak rozumiem, bo, bo, w, bo, bo w ogóle pol, polska nomenklatura jest myląca, bo drugi reżyser w Polsce to jest tak naprawdę first A D w, w nomenklaturze amerykańskiej.
Tak, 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 tak. Drugiego unitu, tak. Mhm. To jest First A D. Mhm. Tak.
Chyba najważniejsza w ogóle osoba na planie, <laughs> pewnie ważniej, tak, ważniejsza niż, niż reżyser trochę czasem mam wrażenie.
Trochę taki kierownik planu u nas, nie? Mhm.
Ale wracając do tych technikaliów, no ja to lubię, to, taką pracę w zespole, pracę w, w grupie, bo jeżeli dobrze jest ten zespół złożony, jeżeli rzeczywiście te osobowości ze sobą się dobrze dogadują, to znowu ja powtarzam się, to mówię to, to słowo wytrych trochę, ale, ale, ale rzeczywiście tworzy się synergia, czyli suma części jest większa niż wynikałoby z tych pojedynczych kawałków.
Mhm.
Czyli ta suma mózgów daje lepsze efekty niż każda z tych osób byłaby w stanie osiągnąć oddzielnie od siebie. I, i mnie to niesłychanie jakoś wkręca, ciekawi.
Mhm.
Wydaje mi się, że to jest, że, że gdzieś tam w tym kierunku bym chciał iść. Czy to się da zrobić w takim bardzo ułożonym systemie?
Ale to trochę mi to przypomina to, jak wygląda praca w branży gier wideo, nie? <clears throat> Tylko tam jakby, no,
Eee, trochę, trochę być może tak, chociaż...
bo to też jest jakby, wiesz, tam, tam kilkuset czy kilkudziesięciu ludzi, zależnie od jakby skali przedsięwzięcia, nie, oczywiście, no ale tam no, każdy ma swoją działkę, robi to, co potrafi najlepiej, nie, i jest tam paru, którzy jakby tym sterują, ale...
Mhm. To trochę jest, wydaje mi się, inny system. Taki to, to, to wynika z mniejszego połączenia z światem takim fizycznym.
Mhm. Mhm.
Jeżeli się pracuje nad grami, to jednak są to głównie światy wirtualne powstające w dużych biurach po prostu. A, a, a w przypadku jednak reżyserii, robienia filmów, no to ogromna ilość rzeczy, które lądują na ekranie, to jest efekt trochę przypadku, bo, bo obcujemy z rzeczywistością fizyczną.
No tak, no tak. Mhm.
I ta rzeczywistość fizyczna ma niesłychane ciśnienie na kreacji, bo my te wspaniałe pomysły, które ktoś tam kiedyś napisał na scenariuszu, no musimy przetworzyć w prawdziwe błoto, prawdziwą krew, prawdziwy obraz nakręcony w prawdziwych lokacjach, w deszczu, śniegu, e, gorącu.
Tak. Mhm. Tak.
I to daje temu zupełnie, wydaje mi się, inny charakter. To trochę jest inny, inny rodzaj ludzi, inny charakter pracy. Czy reżyseria jest niesłychaną frajdą i, i, i daje taką bardzo intymną, prywatną więź z materiałem, a, a produkcja daje większe możliwości.
O. Mhm. Mhm.
I, i też... I ja też lubię po prostu pracować z ludźmi, lubię pracować w, w grupie, więc chyba najmniej z tych wszystkich ról jestem, najmniej <laughs> chyba jestem scenarzystą, bo te kilka rzeczy, które...
Mhm.
Bo w ogóle, żeby było jasne, w, wydaje mi się z mojego punktu widzenia, wydaje mi się, że jestem niezłym scenarzystą, ale bardzo wolnym i nigdy nie chciałbym nim być.
Mhm.
Znaczy, bo, bo to jest już to, to jakby dla mnie ta kolejna skra- skrajność spektrum, kiedy jest się tylko sam ze sobą, z własnym umysłem i z bohaterami e, tymi papierowymi, których się kreuje.
Mhm.
I dla, dla mnie przynajmniej zawsze jest to proces dosyć depresyjny, znaczy taki bardzo jednak wsobny, bardzo trudny i bardzo no, w pewien sposób stresujący. Mam taki, taki...
Ale wiesz co, ale znaczy ja jakby też jakby z, z mojego punktu widzenia, no w sumie się z tym zgadzam, nie? Że to jest tak, że no faktycznie często to są takie dupogodziny i siedzenie po prostu. Ja na przykład mam coś takiego, że zanim w ogóle usiądę do pisania, to oczywiście multum prokrastynacji i tak dalej, a to, to, to jest jakby klasyk.
O tak, to to... Ale wszyscy, wszyscy cierpimy.
W końcu jak już się zbiorę do tego i siadam po prostu, żeby pisać i jakby już sobie zrobię ten stan, puszczę odpowiednią muzykę i tak dalej, to strasznie, wiesz, jak już wejdę w to, to to jest trochę jak trans, nie? Że wchodzisz w ten trans, bo zagłębiasz się w swój świat wyobraźni, w świat wymyślony jakby, który przenosisz na, na, na te, na te strony scenariusza, tych e, historie tych innych bohaterów, więc faktycznie jakby to jest takie bardzo, bardzo introwertyczne, takie bardzo ten, ale z drugiej strony jakby też są takie produkcje, ja bardzo na przykład lubię pracować w writers roomach, nie?
Mhm. Mhm.
Gdzie właśnie odbija się piłeczkę, gdzie się um, spotyka też z tymi różnymi innymi scenarzystami, którzy mają jakby inne podejście do tematu i też są właśnie różni ludzie, nie?
Mhm.
Są ludzie, którzy bardziej na przykład kręci ich pisanie takiego gatunku albo mają na przykład świetne dialogi, po prostu dobre poczucie humoru na przykład, nie?
Mhm. Mhm. No tak, ale do, dobry writer's room właśnie na tym polega, że mamy ludzi, którzy mają spe- różne specjalności i, i, i te rzeczy się, się dopełniają, ale tutaj dotykamy w ogóle innego poziomu, czyli nie scenarzysty, scenarzysty, artysty i tak dalej, tylko scenarzysty zawodowego.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Tak.